Then we'll have to make some up.
No, już niech ta się gra kończy, bo
Look, there's markers floating all around us.
nie mogę jej.
We can use this T K charging plate to throw them as weapons.
Już w życiu nie chcę słyszeć o Dead Space'ie.
Żeby to chociaż...
Ani w jednej części. Nie chcę w to grać.
Żeby to chociaż straszne było, a to...
No, to nudne jakby.
Jeszcze standardowo biorę tą broń, której komputer mi ją, przepraszam bardzo, wybiera. Dostał, dobra.
Man, watch out! It's throwing giant chunks of rock at us! Yeah, I see him!
Jest oko.
Właśnie nie ma oka.
Nie wiem, dobra, szkoda. Gdzie oni są?
Dobra. No właśnie. Broń się nie chce przeładować. O, coś tu jest. A, amunicja to akurat mnie najmniej obchodzi. No. Zostawił ślub, to teraz.
Isaac, it's pulling us in! Shoot these tentacles off before it eats us!
Dobra.
Son of a bitch!
Jedna maska poszła, druga też. Jest oko. I jest nabój.
Jest.
Ostatnie. Chyba ostatnie.
Teraz tak to nie, wysko nie wyskoczysz.
Że nie będę w to wchodził, bo jak połknie znowu. Poczekamy, aż się oko pojawi.
Mam, ale jest oko.
Ale nie ma oka.
Nie ma.
Isaac, watch out! It's doing it again! The tentacles! Shoot the tentacles! I see it!
Dobra, macki zostały. Ale to jest coraz mniejsze chyba, czy mi się wydaje. Nie, chyba nie.
Nie wiem, nie widzę nic.
Jest to.
A gdzie jest oko?
Zobacz.
O, dostałem.
No leć, idioto! Kurwa, co za kretyn. Uciekaj, debilu.
Nie, już ta gra mnie wprowadza w
Leży, leży, leży.
Nie. No co nie wstanę, to leżę.
Ja ci biorę. Kurde. Ja pierdolę.
I ja tą grę zaraz ją wyłączę w pizdu.
Dwa słowa ode mnie. Chciałem was poinformować, że gra niestety nie zostanie dokończona z powodu, iż jakimś dziwnym sposobem, kurczę, no usunęła mi się. W ogóle Origin, Origin mi niestety zwariował. Nie wiem, muszę go przeinstalować, bym musiał na nowo grę pobierać. Także mi się to nie opłaca. Ale zakończenie znajdziecie na kanale Daniela, do którego link dodam pod filmem w opisie. Dobra, co do samej gry, to była bardzo, bardzo długa, aż za długa. Gdyby nie to, że grałem po pracy z Danielem, to nie wiem, czy by ją dokończył. Tak, co jeszcze? Nie był to żaden survival horror, horror ogólnie, chociaż było kilka momentów, w których się przestraszyłem, <laughs> a to coś mi tam wyskoczyło. Była to bardziej tam strzelanka, akcja, o, typowa akcja. Dużo się działo. A, dobra. Grę oceniam na średnią. No, ocena średnia. Mm. Nie wiem, jak to mój przyjaciel Daniel oceni tą grę, ale u mnie jest, wypadła słabo. Ech, dobra. Tak więc dziękuję ślicznie za uwagę i zapraszam do oglądania moich innych serii. Pozdrawiam, Trikol.